Witajcie, moi drodzy, w nowym vlogu. Zostałam porzucona, jestem sama, wszyscy mnie zostawili. Mój synek młodszy pojechał z moją siostrą do Szczecina, tam na kilka dni. Morze, Berlin i te sprawy do znajomych. Mój starszy <laughs> syn jest u swojej babci, bo tam ma kolegów, pojechał wczoraj. Ten młodszy przedwczoraj, także wczoraj spędziliśmy sami wieczór. Ale mój nastrój był po prostu cudowny, depresyjny i w ogóle jakiś taki, wiecie, jak ostatnio. Nie wiem, tak czuję, że ten miesiąc ósmy taki właśnie się zapowiada. Ciśnienioza, raczej nie ciśnienioza, po prostu takie nastroje smutne, depresyjne jakieś mnie zaczęły dopadać właśnie w tym ósmym miesiącu. Także mam nadzieję, że to przejdzie. <laughs> Przejdzie. Więc wczoraj było Boże Ciało, byliśmy oczywiście w kościele, ja tam już na procesję nie szłam, bo starczy, stałam całą mszę, tyle ludzi było na zewnątrz, stałam i mimo tego, że na zewnątrz i tyle ludzi było, to powiem wam, że duszno było, jak nie wiem. Więc tak to wyglądało. No i takie właśnie miałam nastroje wczoraj średnie. Wieczorem pooglądaliśmy z Marcinem jakiś tam film i zaczęliśmy oglądać ten serial Aniela z tą, jak ona tam się nazywa? Z tą aktorką taką blondynką, kurczę, wleciało mi z głowy. W każdym razie na Netflixie jest, powiem wam, że bardzo fajny, fajny serial wkręcił mnie, nas. Także przefajny. Jeśli chodzi o podkład, to użyłam ten co ostatnio kupiłam nowy z Rossmanna, to jest 30 ochrona i taki właśnie jest lekki, nawilżający, więc spoko. Także dzisiaj mamy piątek, jest godzina 10:37. Robię mój make-up wychodny, <laughs> czyli podkład, róż, bronzer, brwi. To jest mój make-up na co dzień wychodnym, że tak powiem. <laughs> Jadę do takiego jednego sklepu, chciałam sobie coś zerknąć bo muszę też tabletki wykupić, bo jak ostatnio właśnie miałam wizytę, to mam takie tabletki do wykupienia, więc jadę je wykupić. I tak, moi drodzy, pogoda jest takie 20 stopni, słońce, chmury. Nie wiem, czy dzisiaj też prawie całego dnia nie będę sama. Nie wiem jeszcze, o której Marcin wróci, czy zostaje dłużej w pracy. Tak normalnie to by było o godzinie 15, natomiast nie wiem, czy, bo tam kogoś ostatnio nie było, czy później nie wróci o 18. Jaka 18 to po prostu cały dzień znowu będę sama. <laughs> Także chyba zajmę się sprzątaniem, układaniem. Ostatnio kupiłam właśnie proszek, ten taki alergiczny, wiecie, dla dzieci małych. <clears throat> Ty moja mała świrusko. Piesek to jest taki śmieszny. Więc chciałam przeprać te rzeczy, tylko nie wiem, gdzie tutaj się to robi, bo w sensie wsypuję do tej pralki, bo mamy wsypany ten normalny. Marcin coś mówi, że coś tam się wyłącza, wtedy przełącza się na to. Skomplikowane to chyba dla mnie jest. Więc może te ubranka sobie <laughs> bym wyprała, jak nie dzisiaj, to jutro. Więc lecimy, moi drodzy, do tego sklepu, takiego jednego, którego chcę zerknąć. Muszę lekarstwa wykupić, więc robię sobie ten mój makijaż wychodny. Także witajcie w nowym dniu. Wygląda mój makijaż wyjściowy, <laughs> gotowy, do tego okular troszkę kamuflujący. Tak, moi drodzy, prezentuje się ubranie. Te baleriny wypróbujemy na razie, które tak najmniej mi się podobały, jeśli chodzi o kolor. Ale tutaj do tego kompletu pasują. No i torebka. Zobaczymy, sprawdzimy je, czy są wygodne. Myślę, że są wygodne, tylko ja sobie obtarłam chyba wczoraj właśnie z tyłu nogę, więc trochę pewnie będzie mnie to obcierało, bo tam mam delikatną ranę. Także jeśli chodzi o tamte jeszcze dwie pary, to się zastanowię i lecę, moi drodzy, ogarniać sprawy, później wrócimy, posprzątamy. Myślę, że jakąś zupę może bym gotowała, bo w sumie dawno zupy nie jadłam. Więc może jakąś zupkę dzisiaj zrobimy. Dobra, stylization podomowy już jest, to oznacza to, że wróciłam, dosłownie przed chwilą wróciłam i powiem Wam, że <laughs> myślałam, że dzisiaj będzie mało ludzi w sklepach, tak stwierdziłam, a pewnie wyjechali gdzieś na ten długi weekend, a tyle ludu było, że po prostu kursowałam 10 minut, żeby w ogóle zaparkować. Więcej czasu zajęło mi szukanie parkingu niż samo bycie w sklepach. Summa summarum nic prawie nie kupiłam, bo stwierdziłam, że za dużo jest ludzi, nie spodobała <laughs> mi się ilość osób. Plus to niestety w stanie, jakim jestem, w którym też piję dużo wody, za chwilę mi się chce siku. I to jest właśnie kłopot, także w ogóle nie wiem, co tutaj mi się zrobiło. To jest właśnie kłopot, że siku mi się co chwilę chce, a wiadomo, jak z tymi ubikacjami w miejscach publicznych średnio są dostępne. <laughs> Więc zakończyło się na tym, że kupiłam karmę dla psa, dwie karmy i na osłodę życia. No i wykupiłam te lekarstwa i na osłodę życia kupiłam sobie jakieś ciasteczka, które zaraz zacznę pałaszować. <laughs> Kawę sobie może do tego zrobię. Także już Wam pokazuję. Tak to się prezentuje, sernik i taka rolada. Natomiast jeśli chodzi o właśnie te słodkie rzeczy, też tam takiego specjalnego wyboru nie było. To kupiłam, ale powiem Wam, że drugi raz przytrafiła mi się taka sytuacja, nie powiem miła, że była tylko jedna klientka przede mną W sklepie, a pani zostawiła ją i obsłużyła mnie właśnie dlatego, że jestem w ciąży. To jest druga taka sytuacja, która ma miejsce będąc w ciąży. Tamtych dwóch ciąży to nawet nie wiem, czy taka w ogóle kiedykolwiek się zdarzyła. Natomiast jeśli chodzi o pierwszą, to właśnie byłam kiedyś w Biedronce i pani mnie przepuściła, kobieta mnie przepuściła. Mówi, niech pani idzie, bo przecież faceci udają, że nie widzą i przecież facet nigdy nie przepuści panią, także proszę. I wtedy właśnie przepuściła mnie <laughs> kobieta gdzieś tak plus minus w moim wieku. I dzisiaj właśnie też sprzedawała kobieta za ladą, może trochę starsza ode mnie, ale też mnie obsłużyła szybciej niż innych klientów, więc powiem Wam, że bardzo rzadko to się zdarza, sporadycznie, ale nie, ale jest to naprawdę bardzo miłe, także fajnie, że przynajmniej choć niektórzy ludzie <laughs> potrafią być mili i właśnie w sensie takim, że zauważają, że kobieta jest w ciąży, nie udają, że nie widzą, ignorują i wykonują właśnie ten miły gest. Dobra, także mamy 16:21, właśnie robię makaron z cukinii, pieczarek, co tam jeszcze? Tofu w sosie takim śmietankowym, <laughs> nazwijmy to tak, więc działam. Pozgłodniałam i stwierdziłam, że coś trzeba zrobić do jedzenia. Zresztą tak jak zwykle, bo nawet mi się do sklepu nie chciało jechać. To, co jest w lodówce, to wykorzystam. A, zapomniałam, że nagrywam, także żółtko na głowie na razie. Eloszka, moi drodzy, chciałam zakończyć tego vloga. Także jak widzicie, blond ja powróciłam. Udało mi się ogarnąć te włosy, trochę miałam z nimi komplikacje, ale nie jest tragicznie. Jakoś to ogarnęłam. Jeszcze tam czasem sobie umyję tym szamponem niwelującym <clears throat> odrost, i będzie, czy nie odrost, tylko ten kolor żółty. I będzie ok. Także dzisiaj mamy niedzielę, troszkę byłam na słońcu. Tak ostatnio trochę wychodzę, bo stwierdziłam, cóż z tego życia, <laughs> że może troszkę się opalę, dopóki w miarę się okej czuję. Oczywiście tutaj tylko opalam tą górę i nogi. Chociaż widziałam, że nieraz kobiety będące w ciąży wystawiały ten brzuch, ale mi się zdaje, że to takie nie jest dobre, nie wiem. Tak to rozumuję, <laughs> że tak brzuch wystawiać bezpośrednio na słońce, to mam wrażenie, że dziecko po prostu tam się gotuje, <laughs> że kupię myślenie, nie wiem. W każdym bądź razie tak się prezentuje mój włos. Także moje eksperymenty myślę, że w miarę okej wyszły. Także dziękuję Wam bardzo, moi drodzy, za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym vlogu.